Cześć kochani, witajcie na kanale O Matko i Córko. Jest wtorek, osiemnasty dzień w czerwca, jedenasta jeden, a my spakowani z grami planszowymi czekamy na znajomych i jedziemy do Zakopanego. Plan jest taki, chillujemy, idziemy nad Morskie Oko i chillujemy. Albo chillujemy, chillujemy i idziemy nad Morskie Oko. Będziemy tam dwie noce, w sumie trzy dni, więc mamy sporo czasu na to, żeby naprawdę jakoś fajnie zorganizować sobie wycieczkę i naprawdę fajnie spędzić czas i połączyć trochę aktywności właśnie z chwilą na relaks i na odpoczynek. I nie wiem, czy wiecie, chodź tutaj. Nie wiem, czy wiecie, ale Kevin jeszcze nigdy nie był nad Morskim Okiem. Ja byłam.
Ja nigdy nie byłem latem w Zakopanem w ogóle.
Tak?
No ja byłem tylko zimą z pięć razy.
Ja byłam. Byłam nad Morskim Okiem i byłam nad Morskim Okiem wtedy, kiedy Kevin pierwszy raz do mnie napisał. No, to był osiemnastego <laughs> to był osiemnastego września dwa tysiące szesnastego?
Teraz też mogę do ciebie napisać, jak będziemy nad Morskim Okiem. szesnaście, no.
O. O. <laughs> Także jedziemy sobie w nad Morskie Oko.
Upał jest już straszny. Ciekawe, czy w Zakopanem tak będzie.
No, zobaczcie, jaki ja mam dzisiaj ficik. Pokażesz widzom, jak są ubrana?
Tak.
Zobaczcie, ja mam takie luźne spodnie różowe, w paski. To są te takie ala piżamowe z berszki. Wiecie, jak mi jest w nich ciepło? Do tego bluzka z golfem. Ja już po prostu umieram, nie? Już mam ochotę się przebrać, jest taki hyc, a nie mam żadnych krótkich jeansowych spodenek, mam tylko jakieś takie kolarki, ale myślę, że, że dam sobie z nimi radę. I w ogóle ukradłam tacie czapeczkę z Lewisa, bo nie znalazłam swojej czarnej z New Ery, więc mam nadzieję, że to nie będzie na mnie zły. Szybki postój na stacji i mamy świeżo wyciskany sok pomarańczowy i mrożoną kawę z bitą śmietaną. Poszliśmy do restauracji i zobaczcie, jak w super sposób zostało podane menu z taką ciupagą. Znajomi się śmiali, że jak zobaczysz ceny, to od razu możesz się obsłużyć. Fajnie, fajnie. Zobaczcie, jakie rodzinne zamówienie. Trzy placki, trzy placki i burger.
Stało się to, czego najbardziej się ostatnio obawiałam. Niestety poniosłam klęskę. Moje pomidory niestety padają. Wczoraj właśnie usunęłam jedną sadzonkę, mimo tego, że już miała dwa pomidorki, ale po prostu cała zczarniała i nie było już co ratować. Cztery czy pięć sadzonek jest naprawdę w kiepskim stanie. Myślę sobie, że przetrwają góra dwa trzy dni, mimo tego, że Jeszcze kilka dni temu miały kwiatki i były jeszcze zielone, a teraz po prostu wyglądają tak, że aż się płakać chce. E, wiecie, ja wiem, że ludzie mają inne problemy, naprawdę to rozumiem, ale ja żyję tym, co się u mnie w życiu dzieje, a że od jakiegoś czasu mam taką ogrodniczą zajawkę, no to przejmuję się wszystkim tym, co się u mnie na grządkach dzieje. Chyba straciłam czas na ekologiczne leczenie moich pomidorów, ponieważ opryski i podlewanie drożdżami niestety nic nie dały. Więc jeżeli już zauważyłam ten moment, kiedy moje pomidory zaczęły marnieć i najprawdopodobniej zostały zarażone zarazą ziemniaczaną, no to powinnam już wtedy kupić chemię, ale stwierdziłam, że moje uprawy będą ekologiczne i próbowałam ratować to właśnie naturalnym opryskiem, co niestety skończyło się tym, że moje pomidory pójdą do kosza. Ale wczoraj byli u nas moi rodzice i mama powiedziała mi: wiesz co, Kasia, machnij już ręką na te pomidory, kup nowe sadzonki, bo z tych i tak już pomidora nie zjesz. A nuż widelec w sierpniu zjesz swojego pomidorka. Może nie będzie to lipiec, ale istnieje duże prawdopodobieństwo, że w sierpniu już swojego pomidorka zjesz. Więc ja tu teraz robię kup teraz, ponieważ zamówiłam sześć <laughs> nowych sadzonek. Puszczam zamówienie i trudno, będę sadzić pomidory jeszcze raz.
Środa dziesiąta. Spędziliśmy już jedną noc w apartamentach, które mnie zaprosiły i do których zaprosiłam swoich znajomych. Wczorajszy wieczór spędziliśmy grając w planszówki, a później e, siedząc sobie w jacuzzi. E, no i w ogóle wczoraj po obiedzie pojechaliśmy do sklepu zrobić zakupy na dzisiaj. I kupiliśmy wszystko, co potrzeba. Tak nam się wydawało. E, bo jednak okazało się, że zaplanowaliśmy na dzisiaj jajecznicę, ale nie kupiliśmy jajek. Serio, wzięliśmy chlebek, mamy pieczywa nawet więcej niż <laughs> powinniśmy mieć. Mamy szynkę, mamy dwie cebule, ale nie ma jaj. <laughs>
Właśnie najlepsze, że te bułki, te bułki dokupiłem.
Takie jaja, jak barety. <laughs> Tak, jeszcze bułki dokupiliśmy wczoraj, ale no o tym, żeby kupić jajka, nikt nie pomyślał. <laughs> Uratowaliśmy sytuację, Soba pojechał po <laughs> jajka, więc mamy jajecznicę i jemy śniadanko z takim widokiem. Czyż nie jest cudownie?
No już tak nie pokazuj, nie pokazuj taki widok.
Helikopter nam zawiózł jajka.
<laughs> Tak.
Zaparkowaliśmy furę i idziemy na morskie oko. Ekipa gotowa?
Tak.
Jak tam humorki?
Wow, dobra.
<laughs> Jeszcze dzielimy nasze ulubione ten fasoleczki z Lidla.
Energia.
I jak tam ekipa humorki?
Bardzo dobrze.
Super, nie?
Teraz tak.
Nie mogę, nie mogę się doczekać, jak już tam będę.
<laughs> Ja też.
Jeszcze osiemnaście centymetrów.
<laughs> Mamy postój i żonka, jedyna żonka w naszym <laughs> towarzystwie, wzięła na podróż ciacho. I mamy serniczek i jabłecznik. Ja z chęcią poczęstuję się serniczkiem. O mniam, jak to bosko wygląda. Dotarliśmy nad Morskie Oko i w pewnym momencie przeżywałam tragedię, w sensie walczyłam o życie serio. Chociaż ta droga jest łatwa i podejście jest serio super i wszystkich was zachęcam do tego, żeby chociaż raz w życiu nad to Morskie Oko się wybrać. No to ja ostatnio mam strasznie średnią kondycję, więc no. Więc było ciężko miejscami, ale jestem tutaj i wcale nie żałuję tego wysiłku i jest tutaj serio przepięknie. Czuję się jak z grą o tron. <laughs> Cały czas to powtarzamy z Madzią i Sobą, bo oni też oglądali. I dzisiaj w zasadzie będziemy oglądać pierwszy odcinek drugiego sezonu Rodu Smoków, bo ostatnio, chyba wczoraj czy przedwczoraj wyszedł pierwszy. I będziemy nadrabiać zaległości. A Kevina będziemy w to wciągać, żeby oglądał już drugi sezon ze mną, bo muszę mieć z kim to przeżywać. No ale wracając do Zakopanego i Morskiego Oka, bardzo się cieszę, że tutaj jestem, a to wszystko dzięki apartamentom, które mnie zaprosiły na weekend i zabrałam znajomych i w ogóle jest cudownie i chce mi się płakać. A to my, narzeczeństwo y, przyszli stajerowe, przy, przyszli stajerowie nad Morskim Okiem.
Nad morskim okiem. Gdzie Janusza?
<laughs> Słuchajcie, za placka, żurek i oscypka z żurawiną zapłaciliśmy sto siedem złotych, więc no nie jest tutaj zbyt tanio, ale jemy za to z takim widoczkiem. No i oczywiście ja, jacuzzi, widoczek na górę i na mojego przystojniaka zajmującego się pożywieniem dla całej familii. Słuchajcie, Kevin jest w swoim żywiole. Nie wiem, czy wiecie, ale on zawsze zajmuje się grillem w naszym domu i jak jest grill, są goście i tak dalej, to zawsze, zawsze Kevin się tym zajmuje. Ej, ale dosyć tej podpałki! To niezdrowe! Słuchajcie, nie ma to jak zrobić ile tysięcy kroków?
dwadzieścia trzy.
dwadzieścia trzy tysiące kroków, wejść na morskie oko, a później wylądować w jacuzzi, dalej z pięknym widokiem na góry. Jest bajecznie, co to za wyjazd.
No i jak mówiłam, ojciec...
Szczęście mamy stary. Sta... Szczęście
<laughs>
Idealne szczypce.
stary o wszystko dba. Tato!
Musi być taki ojciec rodziny na każdym wyjeździe.
No.
Tata.
Tym razem jest nim Kevin Steyer i Kevin Steyer właśnie dba o nasze pożywienie, są kiełbasy.
Jest, jest.
Jest, będzie co jeść z takim widoczkiem, jak zwykle.
Musiałem trochę przyspieszyć proces,
No.
yy, bo idzie burza. Mieliśmy na taskach, więc muszę tak to szybko usmażyć i jemy.
No. Pokażę, jak idzie tam.
Tylko, że jak idzie burza.
Tam jest burza i ona idzie do nas. I trochę się boimy, ale damy radę, bo jesteśmy razem. Razem możemy wszystko, nawet przetrwamy razem burzę.
Tak, z tymi szczypcami.
O, taha, to są twoje szczyp-, szczypce.
Tak.
Szczypce D I Y. No pokaż, jak się nimi obsługujesz.
Tak.
Normalnie. O, no pra-, <laughs> prawie.
O,
Ej, a teraz czajcie, że jak my schodziliśmy, to ci niektórzy ludzie wchodzili na tę górę dopiero, a idzie burza?
No. A idzie burza.
To ciekawe.
Słuchajcie, chwilą mocno się błyskało. Teraz na razie jest spoko. O nie, tam, o, tam w oddali widzicie? Mega, mega się błyska. My pochowaliśmy wszystko to, co było na ogrodzie wystawione. Zgasiliśmy, e, co to jest? Boże, ognisko. Tak, i może jeszcze to wezmę. Kurczę, no nie jest to moje, ale jednak korzystamy z tego i, i lubię dbać o takie rzeczy, bo czemu właściciele tego miejsca mieliby później za to ponownie płacić? Wiecie, o co chodzi. Więc no, dbam o takie rzeczy, nawet jak nie są moje. Kończy się nasz pobyt w Zakopanem. Wracamy już do domu. Jak było?
Super!
Woo!
To co dobre, to się kończy, no.
Tak, ale pewnie jeszcze wrócimy. Stwierdziliśmy, że fajnie by było, gdyby to była nasza coroczna tradycja i fajnie byłoby co roku wejść sobie na Morskie Oko, bo podobała nam się trasa, e, no i przede wszystkim widoki, e, więc może się uda, kto wie, zobaczymy.
No, to morskie oko to powiem zajebiste.
No, zrobiło super wrażenie na nas. Pa, pa!
Papa!
W drodze do domu zatrzymaliśmy się w Katowicach na, dla mnie, śląskim <laughs> obiedzie, a dla reszty są to burgery i jest to też makaron. A także ja właśnie jem tak typowo po śląsku, a reszta po prostu to, co lubi i na co miała ochotę. Słuchajcie, mama pierwszy raz w życiu widzi nutrię na żywo. Ale w ogóle na żywo nutrię, czy pierwszy raz w Rybniku?
Tak.
W ogóle na żywo.
Pierwszy raz w Rybniku, pierwszy raz na żywo.
Jest to dla mnie novum.
I to jest mama?
Jest.
A tam są nutrie. O, zobaczcie. Gdzie tą białą dupeczkę? <laughs> To jest nutria.
W centrum miasta.
Tak, tam jest gdzieś za drzewa. Tam za drzewami jest galeria. To jest moja mama, a to są nutrie. <laughs> Mama w szoku, mama w szoku.
O, tu blisko, Paula, patrz, tu blisko idzie do nas. Idzie do nas, prawie je. Przyjechałyśmy do domu i na szybko muszę zrobić obiad. Zdecydowałam się na spaghetti bolognese z Thermomixa. Jeszcze nigdy wcześniej ten przepis u nas na stole nie gościł, więc yy, postanowiłam zaryzykować, bo przygotowuje się to spaghetti czterdzieści minut, więc to jest taki czas, który mogę na przygotowywanie obiadu poświęcić. I pierwszy raz do spaghetti, do tego sosu dodaję rozdrobnione orzechy włoskie. To znaczy w przepisie było tak, że można dać orzechy włoskie, migdały, cokolwiek takiego orzechowego, co akurat macie pod ręką. Ja miałam orzechy włoskie, więc takie znajdą się w naszej potrawie. Ale szczerze powiem, dziwię się, że takie orzechy znajdą się w tym sosie. Zobaczymy, jak to wszystko będzie smakowało. Wrzucam do, do środka, kto nie ryzykuje, ten nie ma. I w tym momencie w Thermomixie mam mieszankę cebuli, czosnku, orzechów włoskich oraz przyprawy prowansalskiej. Obiad podano i mimo tego, że w przepisie mięsa nie było, to ja zdecydowałam się je dołożyć, więc miałam w lodówce filet z kurczaka, który posiekałam bardzo drobniutko i po prostu udusiłam. Dzięki temu ten obiadek będzie bardziej syty, a mój mąż z tego powodu bardziej zadowolony.
Mięso, mięso musi być.
Siadaj. Szybko.
Uuu, spaghetti.
Zresztą Paulina chyba też z tego powodu będzie.
Wolisz, wolisz obiad z mięsem czy bez mięsa?
Kurde, nie wiem, ale chyba raczej z mięsem.
Kurczę, ktoś poprzestawiał coś w tym aparacie, bo jesteśmy cały czas y, bardzo y, jasne, jaśni i jakby prześwietleni. To jest niemożliwe w tych ciemnościach, które panują teraz. Y, I kochani, w tym spaghetti jest jeden tajemniczy składnik, który był w przepisie. Jeden tajemniczy składnik. Czy potraficie go wychwycić?
Ale to przyprawa czy coś do jedzenia?
Coś do jedzenia.
Tu mam taki liść.
To jest bazylia.
Nie, nie, takie miękkie coś tu jest jeszcze.
Aha.
No mięso, filet z kurczaka.
To jeszcze coś tu jest? To nie wiem.
I nie czujecie tego w smaku?
Nie.
To jest takie chyba dość specyficzne.
Ja chyba wiem.
No.
Czy to jest cukinia?
Nie. To są orzechy włoskie i jest tu tych orzechów włoskich naprawdę dużo. I w przepisie było, aby je zmielić z ziołami prowansalskimi.
One są ba... No właśnie.
I pewnie jest to jakiś zamiennik e, mięsa.
Bardzo, bardzo drobne chyba, nie czuć ich.
Tak, tak, bo to było takie zmielone na,
No.
No nie czuć, to aż tak bardzo, że, że ich nie czuć.
takie, na taką miazgę, ale nie daje to żadnego posmaku, bo ja jeszcze e, tego dania nie spróbowałam, więc nie wiem.
No właśnie nie.
A ogólnie, bo to taki nowy
Mm.
Pyszne.
Pyszne, pyszne, no.
przepis, tak, to można go robić. czterdzieści minut i obiad na stole. I pewnie zauważycie, że w naszym przypadku spaghetti nie ma kształtu spaghetti, tylko to jakieś świderki są. <laughs> No świderki na talerzu, świderki. Paulina, chodź zobaczyć. Chodź zobaczyć to, co stworzył twój ojciec.
No widzę.
Co?
Siebie.
Też. <laughs>
Ach, zatrzymajcie tę karuzelę śmiechu!
To ci wyszło, muszę powiedzieć, że to ci wyszło. Ale chciałam wam pokazać o taras dokładnie.
Domyślam się, że chodzi o taras.
Mój mąż, który jest totalną złotą rączką, umie zrobić po prostu wszystko. Nawet jeżeli ja mu coś każę, znaczy proszę go, żeby coś zrobił i on na początku mówi nie umiem i wkurza się i to i tak okazuje się, że potrafi.
Że potrafi.
I on może się przy tym denerwować i wkurzać i w ogóle
Nie chcieć tego zrobić na początku.
nie chcieć tego zrobić, ale potem w rezultacie okazuje się, że jest prawdziwą złotą rączką. I chcę wam pokazać, że zrobił nam przepiękny taras. I w ostatnich latach, nie wiem czy to widzieliście, zauważyliście czy nie, nasz taras był z palet, nie z desek, z palet, były to po prostu położone palety. A teraz proszę bardzo, mamy przepiękną, cudowną, w rustykalnym stylu podłogę. I proszę bardzo, i nawet mi to wszystko poukłada tutaj na tym tarasie. To jest prawdziwa złota rączka. I jeszcze się uśmiechnie do mnie. Nie uśmiechnie się. <laughs> Uśmiechnie się, pewnie, że się uśmiechnie. A ty co myślisz, Paulina? A ty co myślisz o tym tarasie?
Że jest przepięknie.
No, teraz to już będziemy mieli super ekstra, nie? Oj, biedne te moje pomidorki, sami zobaczcie. Muszę się pozbyć pięciu sadzonek, ponieważ jednej już się pozbyłam. E, przyszło mi sześć nowych, więc jeszcze pięć muszę wyrzucić, więc te w najgorszym stanie po prostu pójdą do kosza. Ale kochani, ja nie chcę nic mówić, ale zobaczcie na tą grządkę. Znaczy ja nic nie chcę mówić, nic nie powiem po prostu. No, jest zielono i bujnie. Hmm, ale mogło być lepiej, prawda? To tak, żeby wiecie, nie przechwalić i żeby jakaś zaraza ogórkowa ich nie chwyciła.
They were in high school when they met, and things got kinda awkward. With sparks in the air, he would stare at her and
To był bardzo miły tydzień, bo spędziłam go z praktycznie wszystkimi <laughs> moimi znajomymi. I byliśmy na wyjeździe, i byliśmy na dwóch urodzinach i po prostu cały czas miałam z kimś kontakt i, i było naprawdę super. Ale cóż, wszystko co dobre kiedyś się kończy i dopadają nas też obowiązki w tym momencie. Dopadły mnie studia. Muszę się uczyć na egzamin jutro o ósmej rano. Mam egzamin z angielskiego, więc to jest w sumie mój pierwszy egzamin w sesji. Później mam za tydzień dwa egzaminy, a reszta to będzie chyba, to będą chyba projekty, które mam wysłać do siódmego lipca. Tak mi się wydaje, ale nie jestem pewna. Jeszcze to sprawdzę. Mam tak dziewięćdziesiąt osiem procent pewności i jeszcze się waham co do jednego przedmiotu. W sensie mm, po prostu nie wiem, jaki będzie finalnie sposób zaliczenia. Więc no, teoretycznie e, mam dwa, no w sumie trzy egzaminy. No, także jutro pierwszy, angielski. Trzymajcie kciuki, myślę, że dam radę. Nie są to jakieś super trudne tematy, więc powinno mi pójść całkiem, całkiem. Ale cóż, wszystko zależy od tego, jak, czy się do mnie pytania. Mam nadzieję, że tak. Trzymajcie za mnie kciuki. No i ściskam Was, kochani, życzę wszystkiego dobrego. Wbijajcie naszego Instagrama, TikToka i bądźcie z nami na YouTubie na bieżąco, bo dzieją się fajne rzeczy i będą się działy dalej. Między innymi nasza impreza zaręczynowa, do której się przygotowujemy. Także, także będzie naprawdę fajny czas. I niedługo też przylatuje rodzina z Irlandii. Wiem, że lubicie moją rodzinkę z Irlandii, lubicie ten kontencik. Część z Was pewnie pamięta moich kuzynów z czasów, kiedy jeszcze byli mali. Także już też odliczam czas do spotkania z nimi. Będzie super. No, także wszystkiego dobrego i widzimy się ponownie. Buziaki!